Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na gierce, która nazywa się <coughs> Quicksand oczywiście, moi drodzy. Jest tu wiele różnych eksperymentów związanych z piaskiem, że tak powiem. Mamy też oczywiście, dostajemy jakieś punkciki, ja dostaję plus 1,5 co sekundę, nie wiem szczerze mówiąc, co to ma znaczyć. Co to jest grab? Mogę kogoś podnieść, jeśli bym chciał? Aha, okej, chyba nie mogę. Nieważne, w takim razie zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Czy jak wejdę o, a, mogę też na język polski przełączyć, bo to całkiem nieźle powinno tłumaczyć. Gdzie jest polski? Nie ma, halo, nie ma polskiego? Jest polski! <laughs> Mor to mor. O nie, to ja się oblepiam w tym cały, co jest? <gasps> Cała twarz mi się oblepiła! O <laughs> zginąłem. A nie, ginę! Ja nie zginąłem od razu. Czyli tak bardzo, bardzo powoli nas wciąga. To są oczywiście takie typowe piaski, które nas wciągają. No i niestety skończyło się to dla mnie bardzo źle, jeśli chodzi o to. Ale dalej mamy na przykład szlam. Szlam może być również ciekawy. Czy w ogóle w bańce jest w stanie mnie zabić? W sensie nie jest w stanie, bo jeszcze muszę... A, jak się poruszam, wchodzę szybciej, a jak stoję w miejscu, to wolniej. Mam zielone <laughs> ręce jak Shrek. <laughs> Nice! O, tam jest nowicjuszem już za 1000 coś. Nice. O, tak, ale o, bagienko, wspaniale, można na kosmetyki zrobić. Czemu mi się twarz drugi raz pojawił? Co jest nie tak? O, piękne. I tylko włosy mi widać. Jakbym był O, dobra, już nieważne, już mnie nie widać. <laughs> Jakbym był jeżem dosłownie. Nice, bardzo fajne to jest, muszę przyznać. Zobaczmy, co jest kolejne na naszej liście, bo nie wiem, w którą stronę powinienem iść. Czy najpierw prawą stroną, czy najpierw lewą stroną, szczerze mówiąc. Ciężko stwierdzić. Możemy iść trochę tu, trochę tu. Tu jest błoto. Jak błoto będzie działało? No błoto tak powoli, ale jak chodzimy, to znowu szybciej. Portki mi w ogóle się powiększają, jak chodzę. A, bo mi błoto wchodzi w portki. Wow! Ej, ale no to nie jest szybkie. Tutaj nie jest aż tak źle, szczerze mówiąc. Tutaj jest nawet fajnie, muszę przyznać. O, po jakimś czasie wolniej chodzimy po błocie. O, czyli każde ma... Czyli to ma być takie pokazanie, jak to wygląda w prawdziwym świecie, tak mam to rozumieć? Czyli w błocie w ten sposób byśmy się zachowali, była naprawdę ogromna taka strefa bagienna. Ej. Nie spadamy już niżej. Nie spadamy już niżej. A co to jest w ogóle New World? To przecież do zupełnie nowego świata. <laughs> Chyba nie. Jeszcze, aj, ale ja tu nie mogę zginąć. Muszę zrobić reset charakter. <laughs> Inaczej nie jestem w stanie nic zrobić. Nice, dobrze, tu mamy glinę. To wygląda jak zwykły piasek. To nie wygląda jak glina. To ani trochę nie wygląda jak glina. Ale wciąga mnie zdecydowanie szybciej. Zdecydowanie szybciej niż błoto. Oj, tak. I fajne jest to, że tekstury się nakładają cały czas na nas. Proszę bardzo, tylko moje spodnie <laughs> zostają. Jakieś takie... Aj, jeszcze moje kapcie zostają. Bardzo ładnie. Bardzo fajnie. Dobrze. Kolejna! Oczywiście.
Okej. Niech będzie. Galaretka, możemy wejść do galaretki. Możemy wejść do szybko złącze dżungli. Czymkolwiek to jest. Możemy wejść do lawy. Czy w lawie się szybko utopimy? A! No tak, przecież w lawie nie będziemy się szybko topić, tylko będziemy dostawać obrażenia od razu. To jest podstawa. A w tą stronę jedziemy, tak. Dobra. To co mamy dalej? Miód. Czy w miodzie jesteśmy w stanie zginąć? W sensie miód będzie nas powoli wciągał bardzo, nie? Ej, nawet szybko muszę przyznać, jeśli chodzi o miodek. I kolory się zmieniają <laughs> od razu. Czy można umrzeć w miodzie? Tak, ewidentnie można umrzeć w miodzie. Jest to właśnie obecnie potwierdzona teoria. A czy jestem w stanie dopłynąć na samo dno? Praktycznie na samo dno dopłynąłem. <laughs> Dopłynąłem na samo dno, nice. Dobrze, idziemy dalej w takim razie. Zobaczmy, co jeszcze. W galaretce nie chciałbym nigdy ginąć. Myślę, że to słaba opcja. Co to jest? Mokry beton. W sumie w betonie? Jakby się topiło w betonie? <laughs> Szybko! Ewidentnie bardzo szybko. Ło! Jesteśmy cali biali. I <laughs> Co się dzieje z tymi moimi nogami? Mogę chodzić pod betonem, nice! Zabetonowali nas na śmierć totalnie. O, upadłem sobie. <laughs> Nice, bardzo fajnie. Zobaczmy w takim razie kolejny. Chciałbym zobaczyć zwykły piasek taki, bo to mi się wydaje taka rzecz, o której... Gęsty, szybki piasek. Gęsty, szybki. Niech będzie. A, czyli na pustyni byśmy się bardzo powoli zasypywali, bardzo powoli. Czy jak chodzimy, to jest szybciej? Nie, czyli nieważne, czy byśmy chodzili, czy byśmy nie chodzili, to byśmy się poruszyli. Dlaczego tam w lawie w ogóle jeden gościu się wywala? <laughs> Co tam chodzi? Ja nie mam pojęcia, o co tam chodzi. Tam jeszcze są jakieś obby do przejścia. Po co obby w ogóle na takim czymś? Nie rozumiem trochę. Chyba że jak się zginie, to się wpada właśnie do piasku czy do czegoś. No powiem tak, zaraz będzie po nas. <laughs> O, i koniec, głowa się schowała i giniemy w tym momencie. Ale strasznie powoli, po prostu strasznie powoli. Chciałem kogoś też złapać, ale nie ma tu nikogo, kogo mógłbym złapać. Chyba że nie mogę łapać, to jest kolejna kwestia. Dobrze, już byliśmy prawie na końcu. Tak naprawdę to nie, bo jeszcze całkiem sporo zostało, szczerze mówiąc. To wygląda jak błoto. Co to, jak to wygląda? Pęknięte błoto. Myślę, że błoto mnie interesuje. Bog. Bog, czymkolwiek jest bog. Szlachcic? Czym jest szlachcic? Ciekłe bagno? Co to jest ciekłe bagno? O! Dobra, już wiem, co to <laughs> ciekłe bagno. Ciekłe bagno okazuje się być szybszym bagnem niż zwykłe bagno. Któż by się spodziewał, czyż nie? Któż by się totalnie spodziewał? Jest, udało się. Tu mamy glinę, tar. Nie wiem, czym jest tar. Szybki piasek. Czyli to jest taki zwykły pustynny, czy tamten był taki zwykły pustynny?
No idzie to ewidentnie powoli. Widać, że idzie to powoli cały czas. Takie, no, z zegareczkiem na spokojnie można popatrzeć, pomyśleć. No, dobrze, bardzo ładnie. <laughs> Kurde, uwielbiam, jak te ubrania się robią. Tylko te spodnie i buty się nie zmieniają. Dlaczego moja koszula na przykład się zmienia? Dlaczego moje okulary się zmieniają? Wszystko się zmienia, tylko spodnie i te kapcie się nie zmieniają. Jak to wygląda w tej grze w tym momencie? Totalnie nie rozumiem, ale no dobra, olać, nieważne. Tak po prostu jest. O, znowu jestem noobem. <laughs> No i mamy oczywiście nubi, więc w sumie się wszystko zgadza. Co mamy dalej? Mokry, szybki piasek. A czyli tam był suchy, szybki piasek, a tu mamy mokry. Jeszcze możemy wejść w śnieg. Ej, w śniegu też się da utopić. Nawet twarzy nie... A dobra, mamy twarz. <laughs> Mój noob nie jest szczęśliwy z tego powodu. <laughs> Zamrożony noob. Teraz możemy go zostawić dla innych pokoleń, żeby inne pokolenia mogły zobaczyć, jak wyglądały nooby. Jeszcze powinniśmy to zrobić z gośćmi, którzy byli. Z gestami oczywiście. Chwila, czy... Już przez chwilę myślałem, że przeżyłem. Totalnie. Czemu wszyscy jesteście zieloni? Co tu się stało? Czy wy wpadliście tam do szlamu? <laughs> Dziwne to totalnie, ale niech będzie. Gnojowica! <laughs> Gnojowica. To tak na tym? Na bagnie Shreka? No ja myślałem, że na bagnie Shreka to było, ale może była gnojowica. <laughs> No wygląda jak bagno. Wpływa się jak w bagno, ale ewidentnie nie pachnie jak bagno i nie jest bagnem. <laughs> To jest podstawowa rzecz tego wszystkiego. Wydaje mi się, nie, chyba tyle samo mrożeń dostawaliśmy, nie dostawaliśmy więcej. Nice. Oni tak chyba, mi się wydaje, że tylko wchodzą, zamaczają stópki, bo ja mogę tak zrobić, wejść na przykład zamoczyć 100. O, mogło. Dziwne to. <laughs> Wygląda, jakbym miał pod spodniami trochę piasku, ale może tak jest. Dosłownie dziura. Ale tak dosłownie, dosłownie, że wskoczę i zginę? Okej, dobra. Na tym nie kłamali, okej? Dosłownie, to była dosłownie dziura jakby co. Jakby ktoś chciał testować, siema. Siema, jak ci mija życie? Dobrze ci idzie życie? <laughs> Po prostu głowę mu tylko widać. <laughs> Nice, uwielbiam. Uwielbiam. Dobrze, co mamy tu dalej? Tu jest ta gnojowica, dosłownie nic. To mamy jeszcze trzy jakieś. Tu mamy mydło, ale że takie wpłynie? Tam jest gęsta taśma. A, gęsta taśma to jest pajęczyna. Okej, a tu mokry, mokry błoto. A są jeszcze jakieś obbi w ogóle. Po co miałbym robić obbi tu? To jest moje pytanie. Trochę nie wiem, ale dobra, zaraz się przekonamy. Błoto to będzie pewnie błoto, ale chciałem zobaczyć, jak się w pajęczynie. Czy jak w Minecrafcie? No w Minecrafcie się wolniej spada po pajęczynie. O nie, <laughs> jestem cały oblepiony. Ej, to stąd nie wygląda jak pajęczyna. Stąd wygląda, jakbym w lodzie się jakimś za tego zakleił, zatracił totalnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Ale byłem w stanie zejść na dół. Przy niektórych idzie się tak powoli, że nie jesteśmy w stanie. Tam ma jakieś papierowe skrzydła w ogóle, nice. Idziemy. Mamy do przetestowania jeszcze tą jedną rzecz, jaką chciałem, bo to jest konkretnie mydło. Okej, w mydle się...
W mydle się ultra szybko płynie. W sensie w dół oczywiście, bo <laughs> nie można płynąć w górę. Podobno przynajmniej, podobno nie można płynąć w górę. Jeszcze nie sprawdzałem. <laughs> Jeszcze zobaczmy tą galaretkę na początku. <laughs> Tam, jakim cudem łazisz tutaj? Co jest? O, galaretka jest okej. Czy mogę wyjść jeszcze z tej galaretki w tym... <gasps> O, bo można... Aha, zrozumiałem. Można się topić, ale można też zrobić się tak jak on. Czyli uwaga, jeszcze niech mi głowę tylko zaklei całą. Ciach. O nie, już nie mogę. <laughs> Bo można spacją jeszcze wychodzić, ale tym razem już się nie udaje, już jestem za głęboko, nie mogę w tym momencie. No i do widzenia. Nie byłem w stanie nic zrobić. Zobaczmy, na czym polegają te całe obby. Czy jesteśmy w stanie coś za to dostać? Może, nie mam pojęcia. Zaraz również wbiję 1000 punktów, więc powinienem być w stanie na spokojnie mieć kolejną rangę. Nie wiem, czy to cokolwiek również zmieni. To jest easy podobno, tak? To jest easy. Czemu jest tu logo McDonalda? A tam jakieś kości. Dobra, no poziom easy nie jest ciężki, szczerze mówiąc. Idziemy do tej dziury i tu będzie jakiś drugi etap, czy jak mam to rozumieć? To gdzie ja mam iść? <laughs> A już skończyłem obby, tak? A tu jak przejdę, to już znaczy, że skończyłem drugie obby. A nie, tu się idzie dalej. A po co się tu idzie? Chwila, gdzie ja niby miałbym dalej pójść? Tu nie ma nigdzie opcji pójścia. O, dostałem nowy... Okej, <laughs> dobra, to też są piaski. To dlatego tak to jest, żeby w te piaski nie wpaść. Wszystko... Aha, ja dalej <laughs> jestem tylko pod mapą. Myślałem, że zginę od razu, ale nie zginąłem od razu. Dobra, zobaczmy w takim razie, co to jest New World. Nowy świat. O kurde! Jest jeszcze tyle rzeczy do przetestowania? Ej, są jakieś oleje, odpady jądrowe, syropy ma... Tu jest 2 razy więcej rzeczy niż w poprzednim. No na przykład możemy syrop zobaczyć. Ło, jak w syropie, o kurde. <laughs> Syrop klonowy oczywiście, jakbyśmy chcieli do placuszków. Nice! Ej, nie spodziewałem się, nie wiedziałem, że jest coś takiego, że nowy świat dodali. Myślałem, że tylko tamte, nie wiem, 15 jest czy coś takiego. Wow, kozacko, jeśli chodzi o to. Nice. Zepsute mleko, gorąca woda, czekolada. Jest tego do sprawdzenia od groma, dosłownie, totalnie od groma. Ale jeśli chcecie, moi drodzy, kolejny odcinek z tego, to możemy sobie to oczywiście bardzo chętnie przetestować. Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A możemy również przetestować na przykład odpady jądrowe, które będą kozackie, totalnie kozackie na pewno. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!